Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kanale Szydełko Gabi. Jak już pewnie zauważyliście, u mnie sezon świąteczny w pełni już się rozkręcił. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zrobiłam takie małe, śliczne serduszko. Jego wysokość to dziewięć centymetrów, a schemat znalazłam w czasopiśmie Diana Robótki Extra. Jeśli Wam się takie serduszko podoba, to zapraszam do dziergania go razem ze mną. Na początku robię pętelkę i robię cztery oczka łańcuszka. Zamykam w kółeczko, wbijam się w pierwsze oczko łańcuszka i robię oczko ścisłe. Teraz na tym kółeczku będę robiła półsłupki, jednocześnie wrobię sobie tę niteczkę. Zrobię tutaj dziewięć półsłupków. Oczko łańcuszka za pierwszy półsłupek. Drugi, trzeci, czwarty, siódmy, ósmy i dziewiąty. I teraz wbijam się to pierwsze oczko łańcuszka, które zastępowało półsłupek, robię oczko ścisłe. Teraz od razu sobie odetnę nadmiar niteczki. I tak to teraz wygląda. W drugim okrążeniu będę robiła słupki, które będą oddzielone trzema oczkami łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka za pierwszy słupek i jeszcze trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Wbijam się w kolejny półsłupek i robię słupek. Trzy oczka łańcuszka. Na kolejnym półsłupku robię słupek. Trzy oczka łańcuszka. Na kolejnym robię słupek. Trzy oczka łańcuszka i na kolejnym półsłupku robię półsłupek i tutaj też będę miała dziewięć słupków, które będą oddzielone trzema oczkami łańcuszka. I robię ostatnie trzy oczka łańcuszka. Wbijam się w trzecie oczko łańcuszka i robię oczko ścisłe. Teraz przechodzę oczkiem ścisłym na ten łańcuszek i robię oczko łańcuszka za półsłupek, trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci, półsłupek i oczko ścisłe. Znów na kolejny łańcuszek przechodzę, robię oczko ścisłe, półsłupek, trzy słupki, półsłupek i jeszcze na tym łańcuszku oczko ścisłe. Na kolejnym oczko ścisłe, półsłupek, trzy słupki, półsłupek. Przesunę sobie troszeczkę i bo jeszcze tutaj muszę zrobić oczko ścisłe. I tak całe to okrążenie. Zrobiłam ostatni motyw, zamykam okrążenie, wbijam się w to pierwsze oczko ścisłe, które tutaj miałam i znów robię oczko ścisłe. W czwartym rzędzie rozpoczynam od zrobienia oczek ścisłych, przechodzę aż do tego środkowego słupka. Robię pierwsze oczko ścisłe, drugie i trzecie oczko ścisłe. Teraz robię sześć oczek łańcuszka. Na kolejnym motywie, na środkowym słupku robię słupek. Sześć oczek łańcuszka. Przechodzę do kolejnego motywu. Na tym słupku robię półsłupek. Sześć oczek łańcuszka. Na kolejnym motywie, na środkowym słupku robię oczko ścisłe. Sześć oczek łańcuszka.
Na kolejnym tutaj motywie, na środkowym słupku robię półsłupek, pięć oczek łańcuszka i na tym samym słupku robię jeszcze jeden półsłupek. Następnie robię sześć oczek łańcuszka na kolejnym motywie, na słupku oczko ścisłe, sześć oczek łańcuszka na kolejnym motywie, na słupku robię półsłupek, sześć oczek łańcuszka na kolejnym słupku kolejnego motywu robię słupek, sześć oczek łańcuszka i na kolejnym motywie, na słupku środkowym robię teraz oczko ścisłe. I oczkami ścisłymi przechodzę tutaj. Znów robię oczka ścisłe. I tak to teraz wygląda. W piątym okrążeniu znów przechodzę oczkami ścisłymi na ten łańcuszek tutaj. Robię pierwsze oczko ścisłe, drugie, trzecie. Teraz i czwarte robię na tym łańcuszku. Oczko łańcuszka za pierwszy półsłupek i jeszcze pięć półsłupków. Na kolejnym łańcuszku sześć półsłupków.
Na następnym sześć półsłupków. Na kolejnym sześć półsłupków. Teraz tutaj jestem w tym miejscu, gdzie było pięć oczek łańcuszka i tutaj teraz jest zmiana. Robię dwa półsłupki, w środkowe oczko łańcuszka wbijam się i robię dwa półsłupki w tym samym oczku. Pierwszy i drugi. I jeszcze na tym łańcuszku dwa półsłupki. Na kolejnym łańcuszku sześć półsłupków. I tak do końca. Kończę piąty rząd. Jeszcze tutaj przechodzę oczkami ścisłymi tutaj właśnie, gdzie był początek tego mojego serduszka, a gdzie zawsze robiłam oczka ścisłe. I teraz przechodzę do szóstego rzędu. Na początek robię jedno oczko łańcuszka i jeszcze cztery oczka łańcuszka. Przechodzę tutaj teraz to miejsce, gdzie rozpoczynały się półsłupki. Wbijam się w ten pierwszy półsłupek i robię półsłupek. Następnie cztery oczka łańcuszka. Teraz wbijam się półsłupek, środkowy półsłupek i robię półsłupek. Cztery oczka łańcuszka.
Teraz wbijam się w półsłupek, który był nad tym słupkiem i robię półsłupek. Cztery oczka łańcuszka. Znów w środkowym półsłupku robię półsłupek. Cztery oczka łańcuszka. Nad słupkiem wbijam się w półsłupek i robię półsłupek. Cztery oczka łańcuszka. Środkowy półsłupek. Wbijam się, robię półsłupek. Cztery oczka łańcuszka. Nad słupkiem wbijam się w półsłupek, robię półsłupek. I znów tak samo. I cztery oczka łańcuszka. Tutaj będzie troszeczkę zmiana. Wbijam się tutaj, gdzie rozpoczynałam te półsłupki, które były na pięciu oczkach łańcuszka i robię półsłupek. Cztery oczka łańcuszka. Na środkowym półsłupku robię półsłupek. Cztery oczka łańcuszka i z drugiej strony identycznie wbijam się tutaj, robię półsłupek. Cztery oczka łańcuszka, wbijam się w środkowy półsłupek, robię półsłupek. I tak do końca tego okrążenia. Jestem tutaj przy końcu tego okrążenia. Zrobiłam cztery oczka łańcuszka. Teraz wbijam się w ten pierwszy, te, ten pierwsze oczko ścisłe, które zawsze tutaj robiłam. Robię półsłupek. Teraz robię dwa oczka łańcuszka. Wbijam się w pierwsze oczko łańcuszka. Tutaj miałam cztery oczka łańcuszka. Wbijam się w to pierwsze i robię półsłupek. Teraz sześć oczek łańcuszka. Obracam moją robótkę i wbijam się pod ten pierwszy łańcuszek, robię półsłupek. Sześć oczek łańcuszka.
Pod kolejnym łańcuszkiem półsłupek. Sześć oczek łańcuszka. Pod łańcuszkiem robię półsłupek. Sześć oczek łańcuszka i robię półsłupek. I tak właśnie wygląda teraz moje serduszko. Teraz tutaj musiałam się wrócić, żeby po prostu serduszko nabrało kształtu. I tak sześć do, do tego miejsca. Tutaj muszę pokazać, jak tutaj będzie malutka zmiana, ale to zaraz pokażę. Sześć oczek łańcuszka, pod następnym łańcuszkiem robię półsłupek. Tak. Sześć. Tutaj akurat jestem już przed tym motywem, gdzie będzie zmiana. Tutaj mam jeszcze pięć oczek łańcuszka, robię półsłupek normalnie. Następnie robię znów pięć oczek łańcuszka i teraz na tym środkowym łuku robię słupek. To będzie ta jedna zmiana. I znów pięć oczek łańcuszka i na kolejnym półsłupek. Pięć oczek łańcuszka, na kolejnym półsłupek. I właśnie tutaj wychodzi mi taki kształt serca. Już wyraźnie się zaznacza. Przy końcu tego okrążenia znów robię pięć oczek łańcuszka. Wbijam się w ostatni ten, po ten ostatni łańcuszek robię półsłupek i znów obracam moją robótkę Robię oczko ścisłe i teraz robię tutaj sześć półsłupków. Oczko łańcuszka za pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Przechodzę na kolejny łańcuszek i sześć półsłupków. Na kolejnym sześć półsłupków. I tak całe okrążenie. Kończę już powoli to okrążenie. Robię jeszcze sześć ostatnich półsłupków. Wbijam się tutaj oczkiem ścisłym. Jeszcze robię tutaj oczka ścisłe i moje serduszko jest już gotowe. Może od razu jeszcze zrobię zawieszkę, żeby już to było w całości. osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, dwadzieścia pięć oczek łańcuszka zrobię. W ten sposób odcinam niteczkę, nitkę wrobię i tak teraz wygląda moje serduszko. Teraz go wykrochmalę, wysuszę i będzie fajną ozdobą. Jeśli chcecie więcej takich nowości zobaczyć, to proszę zasubskrybujcie mój kanał. Za każdą subskrypcję bardzo dziękuję i pozdrawiam bardzo serdecznie.